Wielkie, wielkie brawa, Boys Cheerleaders! Jak zwykle dziewczyny dały show, dziękujemy im pięknie za to wszystko, co nam tutaj zaprezentowały w przerwie, kochani. Za momencik druga połowa tego meczu, ale zanim ona nastąpi, raz jeszcze zachęcam Was bardzo gorąco do korzystania ze wszystkiego, co dla Was tutaj dzisiaj przygotowaliśmy. Oczywiście przypominam, że ten amerykański dzień, ten American Day tutaj w Żurawicy jest również, wrzucając pieniążki do praktycznie pełnych już puszek, ale nie, nie zwalniamy tutaj tempa. Można również nabywać specjalne produkty autorstwa kółka artystycznego z Żurawicy. Jeden, dwa. Teraz już mnie słychać, całe szczęście. Zapraszam raz jeszcze serdecznie do nabywania gadżetów ekipy Przemyśl Bears. No i oczywiście dziękujemy pięknie partnerom naszego pikniku Multiform, Rzekotka, Hensford, Witold Beer, Marian Szeliga, Państwo Dybkowie, Trans O P, Kamix, Automax, Król Mot, Intergeo, Lider oraz firma Galicja, Drukarnia Sunset, Hurtownia Warzyw i Owoców Wik, Hurtownia Papiernicza Anna, no i Państwowa Wyższa, przepraszam, Anma futbolu amerykańskiego. A przypomniałem sobie, że mamy tutaj jeszcze super nagrody, ale nagrody są specjalne tym razem dla osób, które przyszły tutaj dzisiaj ze swoimi pociechami. Mam na myśli pieski. Czy ktoś z Państwa przyszedł tutaj ze swoim pieskiem?
Chociaż on się wykarmił. No teraz...
Jeszcze nie z nożem na gardle, ale na pewno w takiej sytuacji mało komfortowej, kiedy trzeba gonić wynik, no to zawsze troszkę bardziej trzęsą się ręce. No zawsze troszkę bardziej no, jest większe prawdopodobieństwo, że wykona się jakiś błąd, no bo zdają sobie sprawę doskonale z tego, że każda kolejna akcja, no to może być ta decydująca. Ten najważniejszy moment w meczu gracze Rzeszów Rockets. Krótka przerwa w grze spowodowana kontuzją jednego z graczy. No niestety musi chyba opuścić plac boju, ale wielki plac gry przez linię boczną. Za momencik zostanie tam opatrzony na swoim sideline'ie, a tymczasem Daniel Krawiec z piłką w pole punktowe. No tutaj bardzo bliscy zdobycia punktów w tej sytuacji zawodnicy z Rzeszowa. Niemal całe boisko i tym samym dał prowadzenie swojej drużynie w meczu z ekipą z Mielca. No ale w tym spotkaniu nieco mniej widoczny, przynajmniej jak na razie. Jeszcze raz piłka w jego kierunku. Nie, przepraszam, to piłka w kierunku Jakuba Chlebicy. I mamy rezultat dwadzieścia do osiemnastu. Touchdown Rzeszów Rockets. I możemy mieć tutaj za chwileczkę remis w tym spotkaniu. Możemy mieć tutaj za chwileczkę Wynik remisowy dwadzieścia do dwudziestu. Ale dopiero teraz gwizdek dający prawo do startu w tej akcji. Bartek Wardęga za centrem. Zobaczmy, którego z kolegów znajdzie w tej akcji celnym, długim, dalekim podaniem. Jednak nie, jednak akcja do tyłu. No i Cezary Wołczyk, no tutaj zachował się jak na prawdziwy czołg przystało. Z drużyny na przemian zagrały three and out, czyli te trzy nie do końca udane zagrywki. Piłka od razu wędruje, wędruje w ręce przeciwnika. Tutaj w tym momencie meczu zdecydowanie defensywa tak z jednej, jak i z drugiej strony góruje. Ale jeszcze raz Bartek, no i tak jest, piłka w rękach gości. Piłka w rękach gości, interception, przechwyt, Andrzej Szeliga, cornerback z numerem osiemdziesiątym dziewiątym. To on złapał defense. Defense! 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 Akcja biegowa na zewnątrz. Zorientowali się, kto ma piłkę w rękach. Gracze Przemyśl Bears. Dobra tutaj koncentracja po stronie przemyskich niedźwiedzi, bo to była ciekawa próba zagrania tak zwanej coraz mniej i te dwa punkty przewagi wciąż na ten moment dają zwycięstwo drużynie z Przemyśla. To byłaby duża niespodzianka, gdyby Przemyśl tutaj zwyciężył. Warto powiedzieć, że przed kilkoma tygodniami w memoriale Ryszarda Szaro w Rzeszowie tam e, wygrali w starciu tych zatrzymana w boisku. Czas leci do końca tego meczu mniej niż pięć minut. Mniej niż pięć minut. A nawet cztery minuty pokazuje mi tutaj jeden z arbitrów, a więc no tutaj zaczyna być bardzo gorąco z perspektywy fanów Rzeszów Rockets. No i raz jeszcze piłka w ręce Cezarego Wołczyka. Jednak zdecydowali się dać mu piłkę po raz drugi, chociaż no naprawdę zebrał kilka potężnych ciosów. Gracz z numerem dwudziestym drugim i przesuwa tym razem piłkę i dobre trzy. Czas leci, no i rakiety teraz już mówiłem wcześniej, że jeszcze nie z nożem na gardle, teraz już troszkę ten nóż można poczuć. Krótkie podanie, pierwsza próba Bears! Tak jest, zatrzymany przy linii bocznej Maciej Ślęzak, ale zdołał zdobyć pierwszą próbę. Wielkie brawa, Maciej Ślęzak! Oczywiście. Wielkie brawa, Przemyśl Bears! Set, hurtownia warzyw i owoców B I K, hurtownia papiernicza Anna, Państwowa Wyższa Szkoła Wschodnioeuropejska.
Strategicznej wciąż drużyny wciąż i to jest podanie też drużyny Pisek,
Na trzy, cztery. Się denerwuje.
Widzę, że panowie docenili. My również docenimy. Wielkie brawa, Bears Cheerleaders! Raz jeszcze wielkie gratulacje. No i do usłyszenia za chwileczkę na scenie.